Witamy w magazynie samorządowym Nasz Elbląg. Przed Państwem podsumowanie najważniejszych miejskich wydarzeń. Oto co przygotowaliśmy w najnowszym odcinku. Elbląg walczy o środki na mobilność miejską. Bażantarnia Jump and Run za nami. Miasto przystąpiło do rządowego programu Aktywny Rodzic. Zakończyła się weryfikacja wniosków do budżetu obywatelskiego. Elbląski samorząd wspiera powodzian. Trwa budowa miejskiego kąpieliska przy ulicy Spacerowej. Przez tydzień miasto należało do seniorów. Mobilność miejska oraz funkcjonowanie transportu publicznego to pierwszy wstępnie zidentyfikowany obszar, w którym elbląski samorząd będzie pozyskiwał środki w ramach polsko-szwajcarskiego programu rozwoju miast. Elbląg znalazł się w gronie 139 miast średnich uprawnionych do udziału w naborze do programu. Kwota wsparcia w ramach funduszy szwajcarskich wynosi łącznie prawie 1,5 miliarda złotych. Minimalna wartość dofinansowania, o którą mogą ubiegać się wskazane miasta, wynosi ponad 44 miliony złotych, natomiast maksymalna ponad 80 milionów złotych. Obecnie trwa szczegółowa analiza kryteriów oceny wniosków, problemów i potrzeb rozwojowych miasta, a także zapisów dokumentów strategicznych oraz stopnia przygotowania zadań do realizacji. Jednym z elementów przygotowywanego przez elbląski samorząd wniosku do tego programu jest budowa ścieżki rowerowej wzdłuż ulicy Królewieckiej na odcinku od ulicy Pułkownika Dąbka do Dąbrowy. Elbląg po raz kolejny udowodnił, że sport może być świetną zabawą, a to za sprawą trzeciej edycji imprezy Bażantarnia Jump and Run, organizowanej przez Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Elblągu. Biegacze zmierzyli się z trasą pełną dmuchanych przeszkód, które czekały na nich w Bażantarni. Bażantarnia Jump and Run to impreza, w której każdy, niezależnie od wieku czy poziomu sprawności, mógł spróbować swoich sił. Wydarzenie przyciągnęło całe rodziny, dzieci i młodzież. Już od samego początku emocji nie brakowało. Uczestnicy musieli pokonać dmuchane zjeżdżalnie, tunele, skoczyć przez przeszkody, a czasami wręcz wspinać się na dmuchane konstrukcje. Cała trasa, pomimo sportowego charakteru, była również pretekstem do świetnej zabawy. Śmiech i pozytywne emocje towarzyszyły uczestnikom na każdym kroku. Impreza z każdym rokiem zyskuje coraz większą popularność. Tegoroczna edycja pokazała, że sport i zabawa mogą iść w parze, a bieg na dmuchanych przeszkodach dostarcza nie tylko adrenaliny, ale i mnóstwa frajdy.
Od października bieżącego roku wejdzie w życie rządowy program Aktywny Rodzic, którego elementem jest świadczenie aktywnie w żłobku. Skorzystać z niego zamierza również elbląski samorząd. Przypomnijmy, że program skierowany jest do rodziców dzieci uczęszczających do instytucji opieki nad dziećmi do lat 3, czyli żłobka, klubu dziecięcego albo dziennego opiekuna. Na sfinansowanie pobytu dziecka w placówce będzie przysługiwało do 1500 zł miesięcznie lub do 1900 zł miesięcznie w przypadku dzieci z niepełnosprawnością. Podczas ostatniej sesji Rada Miasta przyjęła uchwałę w sprawie przystąpienia do programu. Podjęcie uchwały nic nie zmieni w kwestii finansowej dla rodziców i opiekunów. Żłobki nadal będą bezpłatne. Wprowadzenie odpłatności to wyłącznie kwestia techniczna, aby miasto mogło skorzystać z rządowego wsparcia. Aktualnie średni miesięczny koszt pobytu dziecka w żłobku wynosi 2273 zł i 88 groszy i w 75% pokrywane jest przez samorząd. Pozostałe 25% tej kwoty pokrywane jest ze środków rządowych. Po skorzystaniu z programu samorząd pokrywać będzie jedynie 34%, a rząd 66% kosztów. Zaoszczędzone w ten sposób pieniądze w budżecie miasta będą mogły być przeznaczone m.in. na modernizację infrastruktury, tworzenie nowych, jakże potrzebnych miejsc w żłobkach oraz utrzymanie standardów opieki nad dziećmi do lat 3. Aby samorząd uzyskał dopłatę, rodzice dzieci uczęszczających do miejskich żłobków będą musieli złożyć stosowny wniosek do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Świadczenie przekazywane będzie przez ZUS bezpośrednio na rachunek bankowy podmiotu, który prowadzi żłobek. Wnioski o świadczenie ZUS przyjmuje wyłącznie elektronicznie poprzez platformę usług elektronicznych PUE ZUS, aplikację mobilną mZUS, portal Empatia oraz swój bank, jeśli uruchomił taką usługę. Zakończyła się weryfikacja wniosków złożonych przez mieszkańców do budżetu obywatelskiego 2025. W tej edycji złożono 183 wnioski, w tym 86 na zadania inwestycyjne w okręgach, 41 na małe projekty w okręgach i 56 na inicjatywy ogólnomiejskie. To rekord w historii wszystkich edycji budżetu obywatelskiego w Elblągu. Wnioski były różnorodne, od infrastruktury drogowej przez wykonanie nowych nasadzeń zieleni po poprawę estetyki miasta. Małe granty dotyczą przede wszystkim działań integrujących lokalną społeczność. Wśród zgłoszonych pomysłów są m.in. rodzinne pikniki, warsztaty skierowane do różnych grup wiekowych, projekty dotyczące aktywności fizycznej czy projekty muzyczne. Głosowanie na pozytywnie zaopiniowane projekty potrwa od 7 do 24 października. Przypomnijmy, że w tej edycji pula środków na realizację zwycięskich zadań wynosi 4 200 000 złotych. Na południu kraju trwa walka z żywiołem. Elblążanie solidaryzują się ze wszystkimi, którym woda zabrała dorobek życia. Sercem jesteśmy z poszkodowanymi i włączamy się w pomoc powodzianom. Prezydent podjął decyzję o przekazaniu 100 tysięcy złotych z budżetu miasta na zakup najbardziej potrzebnych rzeczy dla miasta Kłodzka. Miasto uruchomiło również specjalne subkonto, aby elblążanki i elblążanie również mogli wesprzeć powodzian. Darowiznę można wpłacać na rachunek o numerze 09 10 20 18 11 40 0802 0460 25 71 z dopiskiem darowizna dla powodzian. Od 20 września ruszyła także zbiórka darów rzeczowych. Punkt zbiórki znajduje się w Ratuszu Staromiejskim i będzie czynny od poniedziałku do piątku w godzinach od 10 do 18 oraz w sobotę w godzinach od 10 do 15. Lista potrzebnych produktów dostępna jest na stronie Urzędu Miejskiego w Elblągu. Uwaga, przedmioty i produkty spoza listy nie będą przyjmowane. Zachęcamy do wsparcia. Bądźmy w tych trudnych chwilach solidarni z poszkodowanymi. Trwa budowa miejskiego kąpieliska przy ulicy Spacerowej. Prace idą zgodnie z planem. Niegdyś jeden z największych odkrytych basenów w Europie ma być oddany do użytku latem 2025 roku. Umowę na kompleksową rewitalizację miejskiego kąpieliska podpisano 10 października 2023 roku. Projekt zakładający wybudowanie od nowa kąpieliska o powierzchni około 37 tysięcy m2 realizuje firma Strabag. Miejskie kąpielisko będzie składało się z dużego odkrytego basenu, brodzika dla dzieci, 5 zjeżdżalni i zespołu boisk rekreacyjnych. Powstanie również trawiasta strefa wypoczynkowa, zaplecze sanitarne i technologiczne, a także plac zabaw dla dzieci. Główna niecka basenu będzie podzielona na trzy części: rekreacyjną, pływacką i rwącą rzekę. Łączna powierzchnia lustra wody wyniesie 1739 m2, a głębokość od 1,2 m do 1,8 m. Koszt przedsięwzięcia wynosi prawie 91 milionów złotych, z czego 65 milionów to dofinansowanie z rządowego programu Polski Ład. Przez tydzień seniorzy rządzili miastem. W Elblągu zakończyły się Dni Seniora, które już od kilku lat cieszą się ogromną popularnością wśród starszych mieszkańców. Przedsięwzięcie ma na celu promowanie aktywności fizycznej, integracji społecznej i zdrowego stylu życia wśród seniorów. Elbląskie Dni Seniora zainaugurował barwny przemarsz ulicami miasta. Na placu Jagiellończyka klucze do bram miasta na ręce Teresy Urban, przewodniczącej Elbląskiej Rady Seniorów, przekazał prezydent Elbląga Michał Missan.
Uruchomiliśmy system grantowy na aktywizację seniorów. Koła seniorów mogą aplikować o środki do Urzędu Miasta. Ale też chciałbym zapowiedzieć, co chcę zrobić w przyszłym roku i mam nadzieję, że Państwo gremialnie z tego skorzystacie, a Panią Teresę poproszę, żeby zajmowała się dystrybucją. Chciałbym raz na kwartał wykupić spektakl w naszym Teatrze Elbląskim. Rozmawiałem z dyrektorem Kleszczem i chcielibyśmy Państwu przekazywać bilety na ten spektakl raz w kwartale. I mam nadzieję, że to Państwu też umili trochę życie w naszym przepięknym mieście.
W dniu inauguracji na scenie zaprezentowało się kilkanaście zespołów z elbląskich organizacji seniorskich. Nie zabrakło także możliwości wykonania badań profilaktycznych. W kolejnych dniach na seniorów czekało jeszcze wiele różnych atrakcji, m.in. warsztaty, zajęcia sportowe, taneczne oraz konferencja pod nazwą Zdrowie i bezpieczeństwo seniorów, podczas której specjaliści podzielili się cennymi radami na temat profilaktyki zdrowotnej oraz bezpieczeństwa w codziennym życiu.
Tradycyjnie już 11 listopada biegacze w biało-czerwonych barwach spotkają się na Starym Mieście w Elblągu, by wspólnie świętować Dzień Niepodległości. Tegoroczna edycja będzie wyjątkowa z uwagi na jubileuszowy 10. Elbląski Bieg Niepodległości. Wydarzenie rozpocznie się od startów Małego Biegu Niepodległości, który przewiduje biegi na 6 różnych dystansach. Bieg główny odbędzie się tradycyjnie na dystansie 10 km. W ramach biegu głównego odbędzie się także rywalizacja sztafet 3 na 3 km, co stanowi alternatywę dla osób preferujących krótszy dystans. Zgłoszenia do udziału w Biegu Niepodległości przyjmowane są wyłącznie za pośrednictwem strony internetowej elektronicznezapisy.pl do 6 listopada tego roku lub do wyczerpania limitu miejsc.